Hej, witajcie, z tej strony Daniex i bardzo chciałbym od Was w tym odcinku, jest on ma, on będzie miał z trzy minuty, ponieważ chciałbym, by, bardzo chciałbym, żebyście po prostu, rozumiecie, chciałbym, żebyście, no, jak to się mówi, no, po prostu złożyli mi życzenia w komentarzu, bo to nagrywałem z moim kolegą i on nie wyszedł mi odcinek, więc teraz szybki odcinek nagrywam. I powiedzcie mi w komentarzu, jaką grę mam ten ku- y, zainstalować, kupić mi tam obojętnie. No i myślę, że Minecraft może się pojawić, albo nie, nie wiem. Zobaczę jeszcze. Dobra. No to po prostu chciałbym, żebyście w komentarzu napisali życzenia. No i cześć.